Major Tempski wyjaśnia pojęcia kolonialne o stosunkach dwóch ras i słyszy, czego dawno nie słyszał. Co dnia wysyłano w bory nowo zorganizowane kompanie milicji. Gońce przysyłani z obozu Camerona przynosili dobre nowiny o szturmem zdobytych, jeńcach pojmanych, hał-hał tępionych. Duch wojenny budził się w załodze pomimo zajęcia naftowymi spekulacjami. Chociaż z dnia na dzień zagłębiające się świdry dochodziły coraz bliżej do rozwiązania zagadki, dlaczego strumyki okoliczne naftą cuchły i skały tłuszczem przesiąkły i w urwiskach spotykano bryły bitumenu, pozostałości po nafcie wylanej z łona ziemi i ulotnionej w powietrzu, oddział po oddziale odchodził wesoło, licząc na świetne zwycięstwa, na krótką kampanię i na powrót do czekających bogactw. Major, a raczej generał Tempski żegnał ich regularnymi słowami: im prędzej się sprawicie z poganami, tym prędzej będziecie mogli do waszych klejmów powrócić. Założyłbym się, że w sam dzień waszego powrotu z pierwszej studni olej popłynie. Mnie się zdawało, że ta nafta istniała tylko w imaginacji wąchającego komitetu pseudo-pensylwańczyków. Zdanie to zmienił inżynier górniczy przysłany z Auckland, który zdał raport korzystny o kopalni po dwudniowym jej badaniu. Kupcy z Plymouth zawiązali natychmiast akcyjne towarzystwo z kapitałem 50 tysięcy funtów celem eksploatowania okolicy. Gazetki miejscowe podzieliły swe łamy, drukując wieści wojenne małymi, a plotki naftowe dużymi literami. Sam żałowałem klejmu na wybranym wzgórzu, gdyż każdą parcelę tam leżącą przyjęto jako pełną akcję na 500 funtów. Karol Szefer już mógłby otrzymać kilka tysięcy za udziały własne i swojej narzeczonej. Jednooki Williams wyrywał rude włosy z rozpaczy, że ich więcej nie kupił, zapewniając, iż pierwszy raz w życiu zgrzeszył zbytnią ostrożnością. Karol okazał przy tej sposobności talenta, o jakowego nie posądzałem. Wkrótce udało mu się do tego stopnia zjednać zaufanie dyrektorów kompanii, iż można było nazwać go duszą przedsiębiorstwa. Za wpływem tych panów otrzymał urlop z wojska. Pracował za trzech. Umiał pisać reklamy, łapać ludzi pieniężnych, wydawać sąd o robotach górniczych i maszynach, które miano sprowadzać. Wedle jego rady wysyłano statek żaglowy do Sydney po niezliczoną ilość świdrów, rur i lokomobil. Zebrano wszystkich bednarzy okolicznych i wzięto się do robienia baryłek. On sam wertował księgi, aby odkryć sekret napuszczania drzewa pokostem, co nafty nie przepuszcza i czyni beczki zdolnymi do morskiego transportu. Spotykałem go coraz rzadziej, albowiem coraz częstsze przesyłanie rannych z placu boju zmusiło rząd do budowy polowego szpitala, przy czem i mnie zajęto.
Czasami idąc do namiotów po dziennej pracy spotykałem Jenny patrzącą tęsknie ku pagórkom, kędy zgrzytały świdry i słyszano komendę jej kochanka. Jenny, Jenny, pytałem, czy cię nie cieszy, że zostaniesz wielką panią? Nie, odpowiadała. Karol miewa teraz mało czasu. Widuję go tylko na godzinkę wieczorami. I wtedy tęskni ode mnie do swych papierów i, jak to nazywa, obliczeń. Widujecie się jednak co dnia. Co z takiego widywania? Chciałabym, żeby raz już skończyli tę sprawę i olej wypłynął. Cóż wtedy? Karol miałby tyle pieniędzy, ile jego serce łaknie, nie potrzebowałby męczyć się tam i pisać z panami w mieście. Powiada, że skoro olej dostaną, będzie żył z dochodów i nigdy w życiu nie będzie pracował. Jacyż będziemy wtedy szczęśliwi, dodała, poprawiając dumnie swoje krucze włosy, coraz sztuczniej czesane i krynolinę co dni kilka potężniejszą i bardziej szpecącą jej potężne, lecz symetryczne kształty. To dziecię przyrody zapominało chodu i gracji. Często śmiać się musiałem, spoglądając na odchodzącą, kręcącą się i skracającą kroki olbrzymkę, naśladującą wedle swego zdania akcje i gracje miejskich panienek. Jedną naszą gawędkę przerwał marsowy mężczyzna. Był to sam major, czyli raczej generał, gdyż tytułowano go wedle godności przyznanej mu przez rząd kolonialny. Czy może przeszkadzam? Zawołał po niemiecku, gdy dziewczyna odeszła za obręb wojskowego głosu. Polak zawsze Polakiem. Widzę, że pomimo krótkości pobytu upatrzyłeś już zwierzynę dla siebie, smagłą cokolwiek, lecz wcale ponętną. Wytłumaczyłem mu, że pannę Jenny traktowałem jako narzeczoną przyjaciela. Czy to może dziewka, o której mówią, że Karol Szefer przyrzekł z nią się ożenić? Owa, którą widziałem po owej nocnej zwadzie? To ona, majorze. Co za głupota. Człowiek mądry, sprytny. Teraz ma i widoki. Choćby ich nie miał, ma już stosunki. Poznano go, o co głównie chodzi w koloniach. Wszak to geolog nie tylko teoretyczny, lecz i umiejący zastosować swą wiedzę do górnictwa. On tutaj fortunę zrobi. I rzeczywiście jest to człowiek niepospolitych zdolności. I z dobrego domu. Rodzina jego posiada, co nazywamy na Śląsku Rittergut. Źle się z nim obchodzili, wypędzili go, że tak powiem, z domu, lecz majątek go nie minie. Znam jego rodzinę i stosunki, bo rodzice moi sąsiadowali z tym majątkiem. Od dni kilku poznałem go bliżej i przypomniałem sobie dzieje tej familii. Składa się ona z dziwaków, ludzi egzaltowanych, zagrzebanych w książkach, rozpuście lub dziwnych namiętnościach. Nazywają ich rodziną dziwaków. Wszystko u nich na wspak idzie, lecz to nie ubliża ani jemu, ani go nie może pozbawić majątku. Chleba dostanie, gdy mu zębów nie stanie.
Cóż z tych nadziei, jeśli dziś wyżyć mu trudno? Ma zdolności i wiedzę niepospolitą, co w połączeniu z pracowitością w pracy się nie lubuje. Komendant spojrzał na mnie pytająco, jak gdyby przypominając obecną energię Karola. Nie lubi systematycznej pracy, odpowiedziałem na nieme pytanie. Teraz pod wpływem nadziei szybkiego wzbogacenia za trzech robi. Lecz powierz mu pan posadę lub interes, gdzie grosz po groszu wpada zbierać, zrzymałby się na kształt Pegaza w uprzęży. Pan go dobrze poznałeś? Podróżowaliśmy pieszo z Auckland do cieśniny Cooka, razem śpiąc, jedząc, maszerując, znosząc niewygodę i biedę i razem pracując. Czyż panu jednak nie żal, że się wdaje z tą murzynką? Żal, bo sobie zamyka drogę do lepszego związku, a ją zmarnuje. To małżeństwo jest tak niedorzeczne, że całe miasto o tym niestworzone rzeczy opowiada. Gdyby zerwał z nią, jej ojciec wytoczyłby mu proces o złamanie kontraktu przedślubnego. Przysięgli, zbyliby całą sprawę 100 funtami wynagrodzenia dla dziewki. I te pieniądze spłacono by ze składki całego miasta, byleby nie dopuścić do skandalu, żeby biały dżentelmen wziął żonę krwi mieszanej. Cała ich sympatia zestrzeliłaby się więc po stronie dżentelmena. Czyżby nie żałowano dziewczyny? A któż by jej żałował? Pierwszy lepszy parobczak krwi mieszanej ją pocieszy. To tylko Maorka. Tu kiwnął pogardliwie. Gdyby kto jednak zastał tę tylko Maorkę dziewczęciem kuszącem, lecz niewinnem, narzeczoną wodza pokolenia, gdyby wydarł ją narzeczonemu, czy litowano by się nad nią? Tak czynić się nie godzi. Lecz i w takim nawet razie nie wypadałoby karcić przymusowym małżeństwem z dziewką śniadą. Gdyby, przypuszczając dalej, zniszczywszy jej widoki, odstręczywszy kochanka, co był tylko prostym maorem, ten biały dżentelmen skorzystał z jej południowego temperamentu i pojęć półdzikich. Czyż jeszcze wolno mu cisnąć ją jak skórką wyssanego owocu? Tępski zwrócił ku mnie pełne męskie, despotyczne oblicze i zapytał ostro, czy to są przypuszczenia, czy insynuacje oparte na podstawie godnej uwzględnienia. Wyczekiwał mej odpowiedzi z groźbą prawie w oku. Człowiek ten brał snać życie na serio, nie lubił dwuznaczników i zdradnych przyjaciół. Sam nie wiem, odpowiedziałem otwartym poglądem, odwzajemniając ostre spojrzenie, także w jego źrenicach moja, w moich jego miniatura długo drgała. Są to przypuszczenia oparte na znajomości charakteru osób wspomnianych i na takim badaniu jednej z nich, pod jakie mnie major poddajesz obecnie. Przypomnę majorowi, że badałem kobietę, której krewnym nie jestem, lecz nad którą pewny wpływ posiadam. Zdaje mi się, że odgadłem prawie, ale zdaje mi się tylko. Co pan myślisz o rezultacie mych obecnych badań?
Że major wierzysz, iż mówię prawdę i że nie bez powodu lękam się, aby miejskie namowy, bogactw nadzieja i wrodzona zasad niestałość nie pchnęła Karola na drogę, na którą dziś bez zbrodni ze swej strony i sromu dla niej wstąpić mu nie wolno. Teraz zapytam majora o rezultat jego poglądu na całą sprawę. Czy zawsze żałujesz marnującego się dżentelmena? Tym bardziej go żałuję, gdyż zabrnął bez ratunku. Uwzględniając honor, siebie poniży. Jeżeli o sobie pamiętać będzie, zhańbi się wobec tych, co patrzą na rzecz całą okiem europejskim. Wątpię jednak, żeby mu to w opinii kolonistów zaszkodziło. Ja, pan, kilku innych potępią wiarołomnego uwodziciela, inni puszczą mu płazem zbrodnie. Spodziewajmy się, że przypuszczenia pana wysnute z dobrej chęci, lecz rzucające cień na charakter druha wielu cierpień i przyjemności wspólnych, okażą się złudnemi. Daj Boże! Wódz przeciął powietrze ręką, jakby dla przerwania obecnego wątka rozmowy i zapytał znienacka, czy pan dawno z kraju? Lat kilka. Czy nie tęsknisz za nim? Nie, jeszcze lubię kolonię. Szczęśliwy, komu się tu podoba. Ja tęsknię za krajem. Szczęśliwy, kto tęsknić za nim może, kogo zgiełki postęp i wżycie się w stosunki zagraniczne nie oddzieliły od swoich murem przesądów. Pan od lat kilku dopiero bawisz w koloniach. Dopiero od lat kilku. Ja od 10. Wtem może leży sekret mej tęsknoty. Przybywa ona z wiekiem. Wszak, major, nie mówisz po polsku. Nie mówię, lecz rozumiem. Urodziłem się na Górnym Śląsku, a wychowałem w armii pruskiej. Nigdy więc płynnie nie mówiłem, lecz zrobisz mi pan przyjemność, mówiąc swoim językiem i odbierając niemieckie odpowiedzi. Wojownik przyłożył rękę do ucha i pochylił się cokolwiek ku mnie, aby łacniej czerpać fale słów moich. Zdawało mi się, że zmrużył oczy, jakby dla ukrycia wilgoci, którą zapływały jego siwe źrenice, wbrew marsowemu skrzywieniu oblicza i rozkazom woli potężnej. Tak, wilgoć tłumiona, nieproszona, lecz nawet jemu samemu miła, tryskała z głębi duszy zacnej do oczu i zalewała je łzą. Łzą Polaka płaczącego, że po ćwierć wieku pielgrzymek, nędzy, powodzeń, triumfów i sławy, pogardliwych łajań, pochlebstw i pochwał, pieszczotliwych szeptów, obcych rozkosznic, wojowniczych hurra, adoptowanych braci rycerzy, usłyszał słowa ojczyste, choć z akcentem podolskim wymówione.
Mówiliśmy długo, ja po polsku, on po niemiecku. Zanim mnie pożegnał, napomniał mnie: źle zrobiłeś, wybierając służbę w pionierach. Musisz się oddawać pracy niegodnej siebie i to bez nadziei awansu lub żołdu odpowiedniego. Porzuć swoje mrzonki. Zresztą pamiętaj, że wojna tutejsza jest walką cywilizacji z barbarzyństwem. Bez uwłaczania swoim zasadom możesz więc stanąć po stronie zaborcy, gdyż stosunków tutejszych nie można mierzyć europejską miarą. Choćby i tak było, cóż nam do tego? Przypuśćmy, że Anglicy gwałtem wnoszą tu zbawienie, że jak Arab swój Alkoran, tak oni wciskają tu religię i cywilizację w dobrej wierze. Zapytam jednak, co nam tu do tego? Po co nam marnować siły, krew może? Czy tu, czy gdziekolwiek, dla tych, co po zwycięstwie swoich zasad pochwalą tylko własne męstwo. Gdyby zaś ponieśli klęskę, przypiszą ją cudzoziemskim sprzymierzeńcom. Wódz poruszył pogardliwie ramionami na moje słowa i odparł: widzę, że czas tracę, spierając się z tobą o tym przedmiocie. Jesteś upartym utopistą. Chciałbym ci jednak wyrządzić przysługę. Gdybyś był żołnierzem, przyspieszyłbym twój awans. Dziś nie mogę zrobić dla ciebie nic, z wyjątkiem polecenia cię na urzędnika w biurze intendentury wojskowej. Gdybym prosił cię o podanie mi ręki w celu przeszkodzenia podłości lub wymierzenie kary, czy mi pomożesz? Of course. Oczywiście. To w każdym razie uczyniłbym, gdyż zainteresowałem się losem tej dziewczyny. Lecz i tobie pomogę chętnie, gdybyś potrzebował protekcji lub zajęcia. Nazajutrz odkomenderowano mnie do miasta na pisarza w intendenturze milicji, dając mi urlop z obozu pod warunkiem, bym w razie powołania do wojskowej służby wstąpił do oddziału ambulansowego. Nawet starzy koloniści nie mogli się uwolnić od takiej służby, gdzie od superintendenta prowincji i członków parlamentu każdy dworował w służbie wojskowej, tam i ja narzekać nie mogłem, że mnie przeznaczono do ambulansów w razie gwałtownej potrzeby, używając tymczasem jako dobrze płaconego pisarza.